Miłe.
Yikes.
Rise and shine, Ursine!
No. Spadać, miśki.
So then...
Jebać to, nie uda mi się.
Hell yeah! Got it?
O.
No akurat V, okej. Mogę zrobić auto.
O, ma nasz level dziewiąty.
Yikes.
O.
Po prostu zrobiłem auto, ponieważ... <laughs> Aha, influence to jest życie, dobra. Aha, bo to jest jako sprawa, dobra. Wow.
O! Kokichi.
O, ona sama siebie uleczyła, to za suka. Kokichi jeden obok niej, a ona sama siebie leczy. No patrz na nią.
Nie mogę.
Wszyscy umierają, ona się po prostu ulecza.
Nie mogę z tego obrazu. Kokichi, Kokichi jeden H P, ona się leczy sama siebie.
E! Nasza ochrona to się skończyło.
I'm sorry.
Nie udało nam się dosyć dostać do czempionów.
What are you saying?